Jeżeli pan mnie pyta, czy ja do kogoś, kto obrzuca błotem amerykańskiego prezydenta i nie jest w stanie go za to przeprosić, mam zaufanie, moja odpowiedź brzmi nie. Czy mam zaufanie do kogoś, kto losy mojej koalicji i wszystkich wartości, które są mi drogie, powierzył w ręce ludzi, których wieczorem w noc wyborczą widziałem, jak skaczą na własnym pogrzebie?
Szanowni Państwo, to był Michał Kamiński, polityk Polskiego Stronnictwa Ludowego, Trzeciej Drogi, wicemarszałek Senatu, który nie pierwszy raz w ostatnich miesiącach uderza w polityków Koalicji Obywatelskiej, ale tym razem bardzo mocno uderza i krytykuje premiera Donalda Tuska. Chyba nie usłyszał Donald Tusk pod swoim adresem tak mocnej krytyki, takich ostrych słów w ostatnich kilkudziesięciu miesiącach. No bo co mówi Michał Kamiński? Że dziś mamy premiera, który w prezydencie widział Alfonsa, a w prezydencie Stanów Zjednoczonych widział agenta K G B. I jak on ma z nimi rozmawiać, jak on ma z nimi budować politykę? Oprócz Michała Kamińskiego, Donalda Tuska atakują, krytykują i domagają się jego dymisji, dymisji oprócz polityków PiSu i Konfederacji tacy politycy jak Marek Sawicki. Marek Sawicki, wy go często oskarżacie, że jest obrotowy, że tu krytykuje Tuska, a tu mm, będzie i tak razem z nim głosował, ale jednak to się odbywa. Ten atak na Donalda Tuska trwa, a pozycja Tuska słabnie. Dochodzi do tego też decyzja całego klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego, bardzo ciekawa, o niej za chwilę będę mówił. Dochodzi Szymon Hołownia, tarcia w koalicji i próba powołania rządu technicznego. Co z tego będzie? Na pewno Donald Tusk nie wyjdzie z tego poobdzierany. Czy wyjdzie cały, czy pozostanie premierem? To zobaczymy, ale tego Donalda Tuska, którego widzieliśmy, na teraz nie ma. O tym materiał zapraszam serdecznie, dajcie tylko proszę łapkę w górę, dajcie komentarz, zostawcie komentarz ze swoją opinią na temat tego, co się dzieje wokół rządu i jeżeli możecie, to bardzo Was proszę, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, jedynego oryginalnego polskiego, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, moi drodzy. Jedziemy z komentarzem, no bo co słyszymy, co się dzieje? Donald Tusk poprosił Sejm o wotum zaufania. Głosowanie w tej sprawie odbędzie się jedenastego czerwca. Ja nagrałem wczoraj taki film, w którym mówię, że Tusk de facto odracza to i nie będzie głosowania, nie będzie głosowania w pierwotnym terminie. Bo choć w orędziu, orędziu, w komentarzu, w wypowiedzi dla mediów Donalda Tuska nie padła dokładna data, to jednak wcześniej wyszły przecieki ewidentnie od środowiska Koalicji Obywatelskiej, środowiska rządowego, może gdzieś jakiś przeciek z samego rządu o tym, że to głosowanie miało być w środę, w środę, dziś, teraz. No ale jednak nie. Dlaczego nie? Ja uważam, że to jest ucieczka przed tym, że jest duża obawa wśród rządu, wśród Donalda Tuska i jego ludzi, że nie mają większości w Sejmie. Mogą nie mieć większości w Sejmie. Ktoś się może wyłamać. Donald Tusk jest w bardzo trudnym położeniu. Powtórzę, chyba w najtrudniejszym położeniu może w całej swojej politycznej karierze. Naprawdę. No bo kiedy rządziła pierwszy raz Platforma Obywatelska i P S L, Donald Tusk umiejętnie uciekł do Brukseli na ważne stanowisko, no i porażkę zostawił w wyborach Ewie Kopacz. On tutaj w tej sytuacji nie był. Potem wrócił na białym koniu, miał być wielkim reformatorem polskiej polityki, miał odbić władzę z rąk Prawa i Sprawiedliwości. To mu się udało, no ale teraz przegrywa naprawdę bardzo symboliczny i bardzo ważny pojedynek też de facto z Jarosławem Kaczyńskim, nie tylko z samym Karolem Nawrockim. Przegrał Rafał Trzaskowski, ale Donald Tusk ewidentnie tutaj przegrał z Jarosławem Kaczyńskim taki pojedynek o prymat w polskiej polityce, bo Jarosław Kaczyński wskazuje kolejnego kandydata, który zostaje prezydentem Polski, a Donald Tusk jest w tyle tutaj do niego. A dodatkowo Tusk może przegrać też kolejne wybory parlamentarne, co już de facto potwierdzi prymat Kaczyńskiego na, na, na bardzo długi czas i myślę, z tym też Tusk nie może się pogodzić. No ale Tusk nie był w tak trudnej sytuacji, że ko- nawet koalicjanci zaczynają go tak mocno atakować i Tusk ma wielki problem. Za nami środowe posiedzenie klubu Polskiego Stronnictwa Ludowego, który upoważnił wicepremiera Władysława Kosiniaka do prowadzenia rozmów z Donaldem Tuskiem. To jest ciekawa sprawa. Polskie Stronnictwo Ludowe troszeczkę zaczyna wierzgać i domagać się czegoś więcej dla siebie. Czego dla siebie? Ano podobno Władysław Kosiniak-Kamysz ma mówić, że jest gotowy objąć tekę premiera, no i generalnie P S L chciałoby renegocjować umowę koalicyjną. To jest ciekawa sprawa. Co? Coś więcej dla P S L-u? Wątpię, żeby ktoś chciał powierzyć tekę premiera Władysławowi, Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi, chociaż z drugiej strony on od zawsze był wierny Donaldowi Tuskowi. Tu z jednej strony P S L zaczyna wierzgać, tu chciałoby renegocjować umowę koalicyjną, a jeszcze na inną nogę mówi, że tak, będziemy głosować za wotum zaufania dla Donalda Tuska. Nic tu nie jest zrozumiałe. Naprawdę, po prostu oni chyba sami nie wiedzą, czego do końca chcą w tym P S L-u. Jest jeszcze taka teoria rozpowszechniana, mało prawdopodobna, ale jednak jest, że Michał Kamiński walczy wraz z Romanem Giertychem i Radosławem Sikorskim o to, żeby tego Tuska zdjąć z funkcji premiera, a powołać Radosława Sikorskiego. Radzio podobno jest gotowy, Radzio podobno chciałby zostać premierem, ale w tej teorii coś mi bardzo brzydko pachnie, ponieważ I Roman Giertych bardzo wiele zawdzięcza Donaldowi Tuskowi. Przede wszystkim możliwość powrotu do Sejmu, immunitet, prokuratura go nie ściga, nie ściga, możliwość rozliczania polityków PiSu, to na pewno zawdzięcza. Podobnie jak Radosław Sikorski, zawsze wierny, zawsze obok Donalda Tuska, zawsze mu niemal służył. No a Tusk mu się za to odwdzięczał. Widzimy miejsca biorące na listach do Parlamentu Europejskiego, widzimy fakt, że Radosław Sikorski zostaje ministrem spraw zagranicznych. I czy ci politycy mogliby być, nie wiem, przekabaceni przez Michała Kamińskiego, nie wiem, mogliby się odwrócić od Donalda Tuska? Są opinie, że tak, zwłaszcza że Roman Giertych to jest na tyle bezwzględny polityk i gracz polityczny, że mógłby się odwrócić od Donalda Tuska, ale też słyszę takie opinie i jestem bliższy tej tezie, że Donald Tusk mimo wszystko trzyma ich w szachu. Czym? Tego nie wiemy, ale pamiętajmy, że wciąż jego bliskim człowiekiem i zaufanym współpracownikiem jest minister spraw wewnętrznych i administracji, koordynator służb specjalnych Władysław, pan Tomasz Siemoniak, pan minister Tomasz Siemoniak, i myślę, że ci panowie mogą mieć trzymanie wspólne nad tą trójką. To tylko taka moja luźna teza, luźna analiza i te, zgadzam się z opinią, która mówi, że jeżeli Donald Tusk będzie chciał odejść z polityki, z rządu, to zrobi to na swoich warunkach i zrobi to wtedy, kiedy on będzie chciał, a nie kiedy go usuną. To jest bardzo ważne. Przed nami bardzo ważna gra, gra dla Donalda Tuska. Bo co się stanie? Jeżeli Tusk otrzyma wotum zaufania, rząd pracuje dalej i będzie to, co ja wam mówiłem. Pójdzie po mediach, powie, że sukces, mamy silny rząd, pozycję, Sejm nas chce, mamy stabilną pozycję w Sejmie, rządzimy, reformujemy państwo. Jeżeli Tusk przegra to głosowanie o wotum zaufania, no to prezydent wskazuje kandydata na premiera. Wskazuje premiera bezpośrednio, premiera technicznego na czternaście dni. W tym czasie yy, yy, premier wskazany przez prezydenta, który zbuduje sobie swój rząd techniczny, wchodzi do ministerstw, wchodzi do kancelarii premiera i przez czternaście dni mamy rząd techniczny, jak mniemam składający się głównie z polityków PiSu, być może też Konfederacji, a może tylko PiSu. I ten rząd po czternastu dniach musi uzyskać wotum zaufania w Sejmie. Widzimy, jakaś arytmetyka sejmowa. Najpewniej tego wotum nie uzyska, ale w czternaście dni to można tyle rzeczy zrobić w ministerstwach, że tam naprawdę wielu polityków będzie się mocno pocić przez ten czas. Co dalej? Obserwujemy, komentujemy. Do zobaczenia.